Wolno się poddawać, prawda? Poświęcamy dla rolnictwa swoje życie praktycznie nawet. E, całym, jak patrząc na mnie, tak, ja całe i wykształcenie i całą swoją drogę prowadziłem, żeby przejąć gospodarstwo po rodzicach. I jakby lubię to kontynuować, lubię tą pracę, ona mnie spełnia, a trzeba się dobrze czuć ponoć w pracy, tak, własnej. I zawsze boli to, że czynniki zewnętrzne tak mocno wpływają na nas, na, na to, co robimy. Wiadomo, musimy też mieć kontrolę. Ja nie mówię, że nie musimy mieć, musimy przestrzegać różnych warunków, żeby ta żywność była zdrowa, bezpieczna dla konsumenta ostatecznego później. No to, to można zrozumieć, ale kiedy nam przychodzi ktoś, urzędnik z Unii, Brukseli, <laughs> jak to się potocznie mówi, i powie, że nie, nie można tobie cztery procent gruntów ornych ci zabieramy, bo, bo tak, bo masz powyżej dziesięciu hektarów gruntów ornych.
Jest to norma G E cztery, czyli zakaz stosowania nawozów oraz środków ochrony roślin na gruntach rolnych w pobliżu wód powierzchniowych w odległości wynoszącej co najmniej trzy metry. Tak? Tutaj warto najpierw wspomnieć, co jest wodą powierzchniową. E, według tej definicji e, tutaj są wszystkie jakieś jeziora, rzeki, kanały, e, zbiorniki zaporowe e, i dodatkowo też są rowy melioracyjne, przy czym e, tutaj jest uznany rów za wodę powierzchniową dopiero kiedy w górnej krawędzi przekracza pięć metrów, tak, szerokości. I od takich cieków wodnych każdy rolnik musi zachować jakby strefę buforową trzy metry, czyli nie może tam stosować nawozów i środków ochrony roślin, tak?
Zrzeszamy hodowców bydła mięsnego czystorasowego z całej Polski. Jest nas ponad tysiąc sto rolników. Prowadzimy księgi hodowlane i ocenę wartości użytkowej bydła mięsnego. Co roku prowadzimy szkolenia, najczęściej w, we wszystkich województwach lub sub, subregionach. No i o czym mówimy? O bieżącej sytuacji na rynku, mówimy o tych ekoschematach, mówimy o dobrostanie zwierząt, mówimy o profilaktyce, profilaktyce weterynaryjnej, mówimy o systemach jakości, ale przede wszystkim to jest miejsce, gdzie możemy podzielić się i wymienić się opiniami na temat funkcjonowania własnych, własnych gospodarstw. I mówimy o tych wyzwaniach, które nas czekają i na co musimy zwrac- zwracać uwagę. Mówimy o hejcie, który, się, który dzisiaj spotykają rolnicy ze strony organizacji prozwierzęcej. Ja tylko przypomnę, że w zeszłym roku zmieniliśmy statut związku i dzisiaj jesteśmy jedną z największych organizacji, która zajmuje się ustawową ochroną zwierząt i w sytuacjach, gdzie są poszkodowani nasi rolnicy, czy też hodowcy bydła są nachodzeni przez organizacje prozwierzęce. My staramy się im pomóc w takich, w takich sytuacjach.
To znaczy tak, ja miałem trzodę chlewną, było załamanie trzody chlewnej, yy, miałem hodowlę krów mlecznych, ale ze względu, że pracuję w spółdzielni, trochę było za ciężko, przeszłem na bydło opasowe.
A,
I też są lata górki i są lata dołki. Także w tej chwili yy, też nie jest za ciekawy, za ciekawy to kawałek chleba, bo te ceny są różne. Ale no niestety człowiek lubi to gospodarstwo, lubi to ziemię i chowa.
Uruchomione jest to? Jeszcze nie. Jeszcze nie. No niestety <laughs> mieszkacie w tym zimniejszym rejonie Polski. Ja akurat u mnie w województwie pomorskim już tam
Cena żywca jest, można określić, no powiedzieć można, że jest w miarę stabilna. Nasz, może jak nie, nie, nie uda nam się sprzedać, prawda, zboża tego, co zbierzemy, to możemy zawsze skarmić, przetrzymać, jak to się u nas potocznie mówi. E, jeść nie, zboże, zboże jeść nie prosi, jak to się, jak to się mówi.
ale to dość drogo.
Można zawsze prze, gdzieś to przetrzymać, prawda? No, sytuacja no, na rynku cen, cen zbóż jest no, dramatyczna, <laughs> można powiedzieć. Pszenica jest tańsza niż owies, dlatego wszyscy się rzucili teraz na, w tym roku na, na siewy owsa, z tego co tam zauważyłem.
To prawda.
I prawdopodobnie też strączki wrócą też do łask, bo tego trudno sprowadzić, to wiadomo skąd.
Zbierze na kiszonkę, powiedzmy w terminie tam e, początku pierwsza dekada września e, i po tej kukurydzy, nie wiem, przeprowadzi jakąś uprawę i postanowi wysiać poplon ozimy. E, może to być w tym wypadku nawet jedna roślina.
Nie, nie, to te przepisy to w ogóle to jest porażka, nie? Yy, tylko trzeba siedzieć, jak to się mówi w przepisach i nic nie robić. Żeby nie firmy, które teraz robią usługi dla nas, dla rolników, no to po prostu my byśmy nie mieli czasu, no po prostu na gospodarzenie, tylko na, na biurokrację. Także ja jestem, yy, nie jestem zwolennikiem tych przepisów, bo ten Zielony Ład już w ogóle jest porażka. Ugórowanie na przykład, nie, no to, to po co tę ziemię kupować i ją ugórować, to jest bez sensu w ogóle.
E, póki co e, zostało to zdjęte z agendy w Unii Europejskiej, ale jak to będzie się dalej toczyć, no to nie wiem. Dobrze wiecie, że to w pewnym stopniu ograniczy nam stosowanie środków ochrony roślin może o pięćdziesiąt do osiemdziesiąt procent, co de facto, de facto no bardzo, bardzo mocno za, zabije nasze rolnictwo, tak? No i też całe jakby rolnictwo europejskie. No na razie się z tego wycofali. Miejmy nadzieję, że, że po wyborach do Europarlamentu Nadal nie będzie ten temat drążony.
Od początku mówiliśmy o tym, że robienie zdjęć jest bezsensem i nakładaniem jedynie bzdurnego, nikogo niepotrzeb-, nikomu niepotrzebnego biurokratyzmu. To, co udało nam się przewalczyć na poziomie Agencji Restrukturyzacji, Modernizacji Rolnictwa oraz Ministerstwa Rolnictwa, to, że w przypadku bydła mięsnego nie było trzeba robić żadnych zdjęć ściółek, tylko wystarczyło wysłanie czy złożenie oświadczenia. Zresztą to podkreślił na ostatnim Forum Wołowiny Europejskiej Komisarz do Spraw Rolnictwa, że to od krajów członkowskich zależy sposób weryfikowania tych danych. Jeżeli kraje członkowskie uznają, że wystarczy oświadczenie, a przecież istnieje coś takiego jak pojęcie zaufania państwa do obywatela, bo przecież obywatel też musi mieć zaufanie do państwa, to państwo i jednostka płatnicza kontrolująca musi udowodnić, że to rolnik złamał ewentualnie przepisy prawa, a nie rolnik ma udow- a nie rolnik ma udowodnić to, że nie złamał tego, nie złamał tych przepisów.
Jest bardzo problematyczna, szczególnie w tych gospodarstwach, gdzie występują grunty orne, a jest duży udział upraw jarych, tak? Czyli w wypadku
Przyjeżdżam po to, żeby po prostu coś posłuchać, czegoś się dowiedzieć, jakieś może nowości, bo y, człowiek nie wszystko, na jak to się mówi, na tej wsi się dowie, czy tam powiedzmy, bo i czasu nie mamy za dużo, bo to wiadomo, obowiązków jest na wsi, także te
Ja jestem zawsze hura optymistą. <laughs> Można powiedzieć, że jakby nie było źle, jakoś to będzie, prawda? I jakby widzę tą perspektywę taką, że będzie lepiej, będzie, trzeba mieć dobrej myśli. Te protesty na pewno coś dadzą. Już Unia Europejska, Komisja Europejska powoli się wycofuje z tych wspaniałych ekologicznych pomysłów, <laughs> prawda, które są, są cudowne. Pewnie nasz prezes tam ładniej to przedstawił wszystko wcześniej.
No, przyjeżdża pan na szkolenie, czyli ma, chce się pan uczyć jednak tego, co tam, jakie są wymagania. Czy lepiej walczyć z tymi wymaganiami, czy się uczyć?
Nowości, czy się, dosto- czy się dostosować?
A właśnie.
Na pewno trzeba osiągnąć jakiś kompromis między tym, tym wszystkim. Musimy też tak troszkę ustąpić, ale nie aż tak mocno, bo dobra, my możemy ustąpić, ale niech nie sprowadzają żywności ze wschodu, która nie jest kontrolowana z tego, co się obserwuje, tak? Chociaż służba celno-skarbowa twierdzi, że nie mają takich możliwości, żeby wszystko sprawdzić. No to niech jadą weterynarze, niech powoła się kolejną komórkę weterynarzy, którzy niech każdy wagon sprawdzają próbki i tak dalej. No, to i tylko o to chodzi. No.
Ale to nie mogą być tylko obietnice, to muszą być czyny i deklaracje. Jeżeli przewodnicząca von der Leyen chce mówić o strategicznym dialogu w rolnictwie, no to niech to będzie dialog na takiej zasadzie. Wycofujemy się ze wszystkich prób ograniczenia produkcji roślinnej i zwierzęcej w Unii Europejskiej. Wycofujemy się ze wszystkich bzdurnych pro- propozycji ograniczenia użycia środków ochrony roślin, bo już dzisiaj Unia Europejska jest liderem w zakresie ograniczania środków ochrony roślin, ochrony środowiska, dobrostanu, dobrostanu zwierząt. Nie możemy być prymusem nad prymusem, bo na nas się nikt nie będzie oglądał. My musimy przede wszystkim zabezpieczyć bezpieczeństwo żywnościowe Europejskim i polskim konsumentom. Z tymi nowymi ograniczeniami będziemy skazani na import. Import z krajów, które nie będą musiały spełniać tych wymogów, które musimy my, a takim przykładem jest właśnie Ukraina.
Mamy według najnowszych statystyk, które nam są dostępne, że w Polsce wzrasta ilość spożywanej wołowiny. O, to i to dość dużo. Kiedyś było poniżej kilograma, teraz już ponad dwa. Na, na, jakby na dzień dzisiejszy dwa, dwa i trzy kilograma średnio się zjada. No, jakiej jakości jest ta wołowina? Myślę, że tam nie, nie na takiej najgorszej, prawda? No wiadomo, że te z czystej rasy, jak my miałem hodowlę rasy Limousin, to mięso jest najwyższej jakości. To są u nas szczęśliwe krówki u mnie chodzą, tak? Własna pasza, praktycznie prawie że ekologiczna. Ale sprzedaję teraz wszystko na kraj idzie. To jest bardzo...
Już nie do Włoch, nie do Grecji?
Nie. I jeszcze parę lat temu szło większość na Liban, co jest ciekawe w ogóle. Sprzedawaliśmy na Liban nawet ciężkie byki, a teraz, teraz to wszystko idzie do naszych polskich, lokalnych rzeźni, można nawet powiedzieć. Oni tam ubijają, sprzedają to na restaurację, większość z tego co wiem idzie. Pewnie to konsument też później spożywa, prawda, w jakichś dobrych, dobrych stekowni czy gdzieś, no pewnie to trafia, no podejrzewam. Albo i do hotelarstwa też podejrzewam, że też.
Ale pan też to je.
E, tak, tak, jak mamy okazję, <laughs> mamy okazję zjeść dobre, dobrą wołowinę, to na pewno nigdy nie, nigdy nie odmówię.
Wydaje się, że dzisiaj takim jednym z największych problemów i wyzwań, przed którą stoi administracja rządowa, Ministerstwo Rolnictwa, to jest przede wszystkim uskutecznienie działalności Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa i naprawienie tego systemu teleinformatycznego, systemu I R Z. Dzisiaj za chwilę zacznie się być, pro-, być problemem brak paszportów przy przemieszczenia, przy przemieszczeniu bydłów. Te zwie-, bydła, te zwierzęta, które już za chwilę będą trafiały do rzeźni, nie będą miały żadnego dokumentu potwierdzającego, papierowego. Popełniamy jeden zasadniczy błąd od wielu lat. Nie uczymy się na własnych błędach. Nie poprawiamy tego, co nam nie, wy-, nie wyszło, nie zostawiamy tego, co nam się udało, tylko szukamy nowych rozwiązań, czego też doskonałym przykładem jest, e, znowu zmiana, kolejna zmiana wzoru wniosku, e, o dopłaty do akcyzy, do, do, e, do A rolnictwo nie ma barw, e, e, politycznych i każdy, kto próbuje nas podzielić i wykorzystywać te protesty rolnicze do celów, e, politycznych, popełnia wielki błąd, bo my nie, tak jak powiedziałem, bez zależności tego, jaką mamy przynależność partyjną czy poglądy polityczne, e, to jednoczy nas rolnictwo i te rolnictwo polskie i europejskie. Musimy edukować, postawić na edukację, bo dzisiaj widzimy, że to, to szwankuje. Konsumentowi się wydaje, że żywność się bierze, e, ze sklepu, z półku, z półki marketu, a nie wie, żeby ten litr mleka, który kupuje, żeby trafił do niego, to o świcie, a nawet wcześniej wstaje rolnik, żeby doić swoje krowy, że to mięso, które kupuje, to ktoś te zwierzęta przez kilka lat, e, hoduje.
Kiedy rolnik je własną wołowinę, no kiedy któreś z nich jest było chore, no.